Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku idziemy sobie do Netheru na przygodę. Bym bardzo chciał znaleźć fortecę albo bastion. Nie mogę się niestety z wami normalnie przywitać, no bo nie działają mi znowu te przyciski F pięć, F trzy, F dziewięć, więc nagrywania też normalnie sobie nie włączę. Więc no akurat nie mogę się z wami przywitać, no i koordynatów też nie możemy włączyć. Ale mamy dosyć dobry set, e, dobrego seta. Oczywiście nie pójdę z pełnym ekwipunkiem. Coś tutaj sobie już y, zacznę odkładać, cyk, cyk. Y, to, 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 to. Y, dobra, y, idziemy sobie do Netheru dzisiaj. Y, mamy dobrą zbroję. No, póki co mamy zenchantowane tylko buty, ale jak oglądaliście mój odcinek, y, no to wiecie, że mam całą, cały diaksowy set. Więc no, możemy iść bez problemu do Netheru. Y, w ogóle e, gra mi się zresetowała jakoś, e, statystyki też mi się zresetowały, e, no bo e, ma, gram sobie teraz e, na innym launcherze, no e, od kiedy odwie-, o, dowiedziałem się, że T-Launcher to wirus, e, to nie korzystam z niego, e, no i oryginalna wersja launchera e, tutaj jest zgrana. Dobra, gdzie tutaj są bloki? Tutaj są. Dobra, e, ściszyłem sobie trochę bloki, e, aby sobie tutaj trochę pokopać. O nie, ten e, exp nie będzie nam wpadał e, na... A nie, na kilof nam wpada, no część wpada na kilof, część tutaj, więc no trochę lipa. E, dobra. Więc no myślę, że lecimy. Czekajcie, zawsze mi się strony mylą, to było gdzieś tutaj. Tak, to było tutaj. Yy, mamy staka, yy, więc no myślę, że jeszcze trochę wykopiemy. Dawaj. A bastion to dlatego, że raz, to tam jest dużo bloków złota, dwa, że tam są dobre dropy w skrzyniach, a trzy to jest, że, yy, że można znaleźć yy, ten, no te odłamki, yy, te szablony netherite'owe. Wtedy trzeba to jeszcze z netherytem połączyć, którego jeszcze nie mamy na tym świecie, ale no netheryt myślę, że sobie niedługo ogarniemy z biegiem czasu. Więc no myślę, że będzie dobrze, a my się tutaj już budujemy, zaczynamy po prostu. Kurde, szkoda, że jesteśmy na oceanie lawy. A czekajcie, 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 no ja bym bardzo, bardzo się nie chciał zgubić w tym netherze, dlatego myślę, że na chwilę sobie włączę render, pasek renderowania na maksa. No i może będzie jakaś forteca. Ej, serio?
To tak zwiększyłem ten pasek renderowania, yy, że gra mi nie wyrabia, no i nie renderuje. A to, to mam zwiększyć, okej. A nie, to nie ten, dobra. No, nieważne, tylko przez to mam mniej F P S-ów. Ej, czemu ja mam tak, tak mało F P S-ów? No, teraz można grać, no bo ja się dziwiłem yy, przecież, że mam dobry komputer, no i nie mam lagów. Yy, no i mam lagi. A to, o, a to oznacza, że ja mam przecież yy, sto dwadzieścia F P S-ów ustawiony yy, maksymalnie, nie? Ej, no, mi zabraknie tego, serio. Yy, dobra, mamy stack ponad, więc no dobrze. Yy, Myślę, że yy, ten, ten szkarłatny las mnie ciekawi, yy, więc no, ale najlepiej jest szukać fortecy na takim terenie, yy, zwykłym terenie, yy, ten, yy, tym wiecie, no takim najzwyklejszym biomie w Netherze. No jak graliście yy, poniżej wersji jeden kropka szesnaście, no to yy, kumacie, o co chodzi, myślę. Dobra. Cyk. Cyk, dobra, tutaj już wiem, że nie zginę, więc no jest dobrze. Dobra. Te dźwięki z Netheru, no, normalnie. Dobra. Dobra, lecimy. Tam jest szkarłatny las. E, dobra, ja sobie tutaj oznaczam tym. E, dobra. Lecimy po prostu. Dobra, mógłbym w ogóle takiego parkura zrobić, pana to. Ej, serio, nieźle, nie? Dobra. Yy, te bloki oczywiście są, abym się nie zgubił, bo jakbym się zgubił, będzie lipa totalna. Yy, dobra. Okej, tutaj sobie oznaczamy. Kurde, no nie wziąłem mm, żadnego cobblestone'a. A no dzięki cobblestone'owi możemy sobie to y, oznaczać, no bo to się tak zlewa. To dlatego zrobimy sobie bloki kwarcu, cyk, pięć bloków kwarcu, no i kwarcem będziemy sobie takie miejsca oznaczać. Yy, dobra. Bo w Netherze już się nie raz, nawet nie dwa razy zgubiłem. Jak szukałem sobie debrisy, wykopywałem się, to normalnie, oczywiście na innym świecie, yy, wykopywałem, no i potem yy, wykopywałem się, no i nie mogłem znaleźć chaty, ale zawsze wracałem z, jakiemuś, yy, z jakimiś pięcioma sztukami debrisu, więc no takie rzeczy właśnie robiłem, yy, yy, kiedy no, yy, kiedy po prostu nie nagrywałem, więc no, yy, let's snow, lecimy. Dobra.
Szkoda, że nie trafiliśmy na spaczony las. Jakbyśmy trafili na spaczony las, to byśmy mogli, no, oga-, y, by były tam endermany. Y, no i jeszcze, y, tam na tym szkarłatnym las-, lesie nie ma mobów. O, no i już się zgubiłem. No naprawdę, super. Nie. Nether to jest dla mnie chyba najgorsze miejsce. Najgorszy wymiar. Już chyba nawet End jest lepszy, serio. Dobra, nie, no tutaj nic nie ma. Ja, ja bym tak dzisiaj chciał tą fortecę znaleźć. Kurde, no. Bym chciał, no bo bym chciał już powoli tak sobie potki robić, nie? Niewidzialność mi się na pewno nie przyda. Niewidzialność to bardziej tak na Wojanowicach, nie? Jak tam sobie jakieś chłopaki pranki robią. A tutaj to, yy, no, niewidzialność to, to nie jest taka yy, potrzebna. Dobra. Let's go, lecimy, lecimy. O, dobra, mamy tutaj oznaczone. Będę sobie też kwarc. Myślę, że jak znajdę kwarc, tak na mojej drodze, to będę go zbierał. Tylko dzisiaj się nie skupiamy na kwarcu. O, tutaj jeszcze mamy nasz teren. Tutaj sobie chodziłem, no i uważałem, aby się po prostu nie zgubić, więc no, teraz dzisiaj też będę tak robił. Dobra. Oznaczamy tutaj. No i co? Zbieramy sobie to wszystko. Tylko jedno, serio. Dobra. Lecimy, let's go. Dobra, kolejny kwarc. Dlaczego zbieram to? No, bym chciał bardzo zdobyć trzydziesty level i dzięki temu, że zdobędę trzydziesty level, no bo patrzcie, kilof jest ciągle naprawiony, no, no i, no i ja sobie tutaj zdobywam exp, więc no warto jest nie zużywać tego kilofa. Dobra. No i spróbujemy, no i dzisiaj spróbujemy trzydziesty level zdobyć i zenchantować sobie łopatę. No bo tam widziałem, że na łopacie jest y, wydajność cztery, y, a fajnie było, jakby była jeszcze y, Unbreaking i Silk Touch, to by się naprawdę przydało. Dobra, y, czy tutaj będzie dwudziesty ósmy level, nie? Dobra. Nie, tutaj nie ma dwudziestego ósmego, no trochę też y, się zużywa na naprawę tego kilofa, więc no y, nie jest tak dobrze, ale dobra, możemy sobie to przerobić tutaj na bloki. Hmm, jeszcze nigdy do takiego czegoś bloków kwarcu nie używałem, serio. Z kwarców można sobie jakiś ładny budynek zbudować, a ja tutaj buduję. E, znaczy no, e, podbudowywuję się blokami kwarcu. Ej, ja źle idę. Ja źle idę. Dobra.
Czy wy też tak y, nienawidzicie Netheru jak ja? Bo ja jestem tą osobą, która nienawidzi Netheru. No chodzi mi o to, że no łat, bardzo łatwo jest się tam zgubić, nie? Dobra, dwudziesty ósmy level. Ej, no nie, no to my ten trzydziesty wbijemy zaraz. Ale no póki co to nic nie możemy znaleźć. Wiem, że to jest ta kwestia czasu, no i, nie, no i niedługo powinniśmy mieć coś ciekawego. Dobra, złoto to przy okazji też będę sobie zbierał, zawsze to też trochę expa. A mamy w ogóle fortunę, więc no będzie nam tego złota dużo wypada, wypadało. No a, a przecież możemy sobie jeszcze Silk Toucha ogarnąć. Będziemy mieli, zrób, zrobimy sobie jakiś osobny kill-off z Silk Touchem, na którym właśnie mm, będziemy sobie farmić złoto, no bo nie wiem, czy wiecie, no ale jak zbieramy to złoto, to może nam wypaść, to znaczy no wypada zawsze, zawsze nam wypada wtedy, czekajcie, no blok, blok tego złota, którego jak przepalimy w piecu, no to da nam to sztabkę, więc no jedwa, Silk Touch chyba jest lepszy, no bo, no bo jak masz fortunę, no to, no to może wypaść mniej, możemy też mieć szczęście, no ale, ale no lepiej jest Silk Touchem wykopywać, no bo to jak, to tak samo jakby nam dało dziewięć samorodków z jednego, z jednego, wiecie, dobra, budujemy się tutaj. O nie, czekajcie, nie! Czy ja naprawdę to robię? Zużywam kwarc. Toż to jest y, jeden taki z ładniejszych bloków w Netherze, który można tak sobie wykopywać, a ja go zużywam, no serio. Dobra, y, złoto też zbieramy. Y, mój cel to, czekajcie, mój cel złota to y, na razie tyle, y, bo jest go tutaj dosyć sporo. Dobra. Więc dzisiaj ogólnie taka wyprawa do Netheru. Ostatnio to ja tylko y, tradowałem się y, z villagerami. Y, no i bym chciał też y, coś tam, y, bym chciał też no, trochę odkryć świat. Y, no, no i postanowiłem iść sobie do Netheru, nie? Y, no bo w Netherze jeszcze takiego nic ciekawego nie robiliśmy. To, no to mówię sobie, ej, Nether. Postanowiłem zaryzykować, no i właśnie udać się do tego Netheru. Ym, mam nadzieję, że to był dobry pomysł. Dobra. Zbieramy golda. No tylko strasznie mało expa y, to złoto daje, ale no mamy go już dosyć sporo. Y, Później, później to przerobimy na sztabki. Y, zobaczymy, ile jest sztabek, a później zobaczymy, ile będzie bloków. Dobra. Kilof mi się naprawił. Dawaj expa.
Dobra, dwudziesty dziewiąty wbity. Wow, ale teraz ten exp leci jak porąbany. Jakbym ja zginął z takim levelem, to bym naprawdę nie był zadowolony, serio. Dobra. Wow, patrzcie, można z tego muzykę robić, jak exp mi wpada. Serio. A w, w ogóle z fortuną tego kwarcu jest więcej, więc no fajnie. Ale i tak nie wbiliśmy trzydziestego levela. Ale tutaj już wbijemy, tak, mamy to. Ale będziemy sobie więcej zbierać, bo bym chciał bardzo trzydziesty trzeci level mieć. Dlaczego trzydziesty trzeci? No bo jak sobie zenchantuję, to będę miał znowu trzydziesty. Elo. Dobra. Ale teraz się za bardzo skupiam na kwarcu. Ym... Kwarc może tutaj będę sobie zbierał w drodze powrotnej. Yy, teraz trzeba po prostu no, znaleźć fortecę. No albo bastion. Bastion, yy, z bastionu chyba bym się bardziej cieszył. Yy, no nie wiem w sumie, chociaż no, yy, forteca da nam już taki, yy, taką jakby przepustkę yy, do przejścia gry, no ale no bastionie będą dobre luty właśnie, no to bastion czy forteca? Zagłosujcie. Możecie zagłosować na karcie społeczności, co wolicie. No, no ja nie wiem, ja nie wiem, nie mam pojęcia, no bo Blaze Rody chyba da się tylko zdobyć yy, dzięki, yy, no dzięki Blaze'om, więc no w skrzyniach raczej Blaze Rodów nie znajdziecie. Dobra, trzydzieści sześć bloków. Okej, super, super. trzydziesty pierwszy już mamy level, co się dzieje? Dobra. Na końcu oczywiście sobie tą łopatę zenchantujemy. Mam nadzieję, że sama wydajność nam tutaj nie wpadnie. O, bazaltowa. Bazaltowa Jana. Mamy bazaltowy biom, więc no trzeba uważać. Serio, trzeba uważać, ale tak na serio. Dobra. Kopiemy sobie kwarc, elo, elo. O, wow, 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 wow. Dlatego nienawidzę Netheru. No, dlatego, że boję się, że się zgubię, no ale yy, tak też nienawidzę, no. Dobra. Nie chce mi się już iść po ten kwarc, ale yy, za to sobie idziemy tutaj. No i idziemy, myślę, że tutaj. Ej, gdyby tu była forteca albo bastion. Dobra, ale zobaczmy, ile z tego sztabek możemy zrobić. A, i sztabki to... Dobra, e, później to zrobię. Ej, ja nie mam drewna. Ale lipa. Dobra, ale przeżyję tutaj, nie? Dobra, przeżyłem, ale było blisko. Okej, dobra.
No nie no, tutaj nic nie będzie. Dobra, yy, wyłączę sobie mgłę. Gdzie jest tutaj mgła? Nie no, ja nie mogę mgły znaleźć. O, no ale kolejny kwarc. No. Dobra, wpadaj mi tu level trzydziesty drugi już, ej. To my jeszcze takiego levela w, w tej grze, na tym świecie nie mieliśmy, nie? Więc no jest dobrze. Dobra. Myślę, że teraz sobie tutaj pójdziemy, nie? Tylko że no to jest ta bazaltowa delta. No to może być ciężko. Dobra, bloki kwarcu się nie palą, nie? No nie palą się, więc no możemy sobie tutaj na easy przejść. Cyk, cyk. Dobra, kwarcu też mamy całkiem dużo. Dobra, na razie nie będę tego kwarcu zbierał. Skupmy się na razie, na razie na jednym, czyli oczywiście na znalezieniu fortecy. Dobra. Ale no, jak już mamy po drodze kwarc, to sobie zbierzemy. Cyk, cyk, cyk. Nie no, nie fajnie byłoby wpaść do lawy z takim levelem. Dobra. Nie no, ja tutaj nic nie widzę kompletnie. Nie no, daj mi chociaż jakiś bastion, no. Dobra, ale trzydziesty trzeci wbijemy, czyli nasz cel, jeżeli chodzi o level. Dobra, dawaj. Dobra, mamy trzydziesty trzeci level z haczykiem, więc no jest dobrze. To sobie jeszcze przerobimy. Cyk, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem bloków to nam daje. Dobra, y, mamy bazaltową deltę. Y, na tym biomie no jest mega dużo lawy. Dobra. Nie no, ja bym nie chciał tutaj wpaść y, do lawy. Ej, serio, nie jest łatwo. Nie. Ja po prostu nie wierzę. Dobra, no nie mogę znaleźć twierdzy, ale myślę, że yy, myślę, że no yy, pójdziemy już stąd. Yy, z tej bazaltówy na bazaltowej delcie nic takiego nie ma yy, nadzwyczajnego, więc no czekajcie, no. Nie odchodźcie jeszcze, yy, zobaczymy, czy coś może jeszcze trafimy, co nie? Jak nie, to lipa będzie. Nie, widzowie, ja się nie będę toczył po tej bazaltówie. Możliwe, że jest tam forteca, no ale ja ryzykuję własnym życiem. A jak ja już mówiłem, że nie lubię ryzykować. Dobra.
Ej pa, no ten exp wcale nie wchodzi na naprawę kilofa. To dzięki temu, że mamy chyba niezniszczalność, nie? Chyba mm, to przez to, ale dobra. Budujemy się tutaj, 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 tutaj. Ten filmik może mieć trochę mało wyświetleń, więc no, jak go obejrzycie, będziecie przekoksami. Bo tak naprawdę Minecraft nam daje takie nudne filmiki, a tak naprawdę to jego genera- generator, generator Minecrafta. Więc... A! Ej no widzowie, ja tutaj szedłem. Ja tutaj szedłem. Ale jestem Bambik! Widzowie, wszyscy teraz piszecie Bambik. No, albo Ślepol, jak wolicie. Bambik czy Ślepol. Ja nie mogę, przecież to była forteca, ja to ten blok stawiałem, czemu ja jej nie zauważyłem? Dobra, nie ma tematu. Ym, mamy fortecę. Ym, dobra, no i mamy postęp, więc no bardzo fajnie. Warto było, jakbym się nie zgubił yy, na tej fortecy. Więc no fajnie, mamy już taką przepustkę, aby przejść grę po prostu. Więc no zobaczmy, co tu jest. Dobra. Tu nic nie ma, tu jest chyba spawner, nie? Dobra, więc y, teraz y, za chwilę włączę tryb, y, tryb normalny albo easy. Y, no i myślę, że zaczniemy atakować tych blazów. Y, więc no wystarczy, że obudujemy y, tutaj tak, tak, tak. Y, spawner rozkopiemy, aby respiło się więcej blazów. Y, tutaj tak zrobimy. No i mm, czekajcie, nas powinni chyba walnąć, nie? Dobra. O nie! Nie mam tarczy! No już się zaczyna. Dobra, mamy, który nie dał nam pałki. No, Bambol jeden, dobra. Respią się dalej blazy. Dawaj. Nie! Dobra. Kurde. Co ja mam zrobić? Przecież no ja no jestem słaby. Dobra, mieczyk wezmę z lootingiem trzy. No czemu się nie respią? No dawaj, no. Dobra, ja muszę być gotowy, yy, czyli no po prostu no musimy zaczekać, zanim ktoś się zrespi. Dobra, mamy blazów, coś się tak zrespili nienaturalnie. O nie, i tak oni mogą mnie podpalić, więc no jest lipa totalna, nie? Dobra, mam nadzieję, że ktoś tam może rzuci jakąś pałkę. Mamy looting trzy, więc no jest, yy, nie, nie ma lipy. Za to jest lipa.
Dobra. Mamy, mamy trzy pałki, co jest? Nie, dalej nas bije. Wow, trzy pałki pozyskaliśmy z niego. Ja nie mogę, trzy pałki mamy. Dobra, ym, zróbmy sobie tak siedem pałeczek, ok? A, dobra. Dał nam coś? Dał nam, mamy pięć. Dobra. Przestań płonąć, no. Człowieku, o nie! Dobra, nie żyję. Za to ja zaraz nie będę żył. E, dobra. Dobra, ale jakoś sobie radzę, nie? Ten też nam rzucił coś. No rzucił nam, okej, jest tutaj. Mamy dziewięć! Dobra, uciekamy stąd. E, nie ma tematu po prostu. E, mamy dziewięć już, naprawdę dobry lód. E, dobra. Teraz gdzie my wracaliśmy? Wow, okazało się, że to jest ogromna twierdza. No dawaj, znowu ślepa, może jakieś skrzynie będą. W sumie no tutaj Fire Aspect nam nic nie daje, no bo y, i tak, i tak y, Blaze to jest taki ogień, nie? Dobra, ja, ja kojarzę to miejsce. W sumie jeszcze mam łuk, więc no z łuka, z łuku też mogę korzystać. O, co my tu mamy? Okej. Oj, patrzcie, tu jest lawa. A to nie było tutaj? To chyba było tutaj, nie? No gdzie było to nasze wyjście? Teraz będę błądził po tej fortecy. Dobra, kolejna skrzynia. Siodło, dobra, będziemy mieli konia. Okej, kolejna skrzynia. Uuu! Ej, to jest chyba, nie jestem pewien do końca, to jest chyba ten szablon kowalski. Obsydian, dobra, złoto sobie zostawimy, netherrack wywalimy. Złota zbroja dla, zbroja dla konia to też weźmiemy. Dobra, za chwilę przeczytamy o tym, yy, o tym, o tym szablonie kowalskim, ale teraz ja muszę znaleźć yy, swój dom. O, a tutaj jeszcze jakieś żelazko. No dobra, więcej rzeczy nie będę brał. Nie, no muszę wam powiedzieć, że ta twierdza jest ciekawa. O, no jeszcze sobie brodawki zbierzemy. Nie, widzowie, ja nie mogę znaleźć wyjścia, no znaczy no wyjścia naszych śladów. Nie, no ja tą studzienkę pamiętam. Nie no, widzowie, ja kompletnie nie wiem, gdzie jestem. Czekajcie. Ja tutaj wchodziłem, nie? Nie. Czekajcie. Dobra, wyszłem z fortecy. Kurde bele, no. Nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy.
Ale tak lekko kojarzę tą miejscówę, no to gdzieś niedaleko powinniśmy być. O, mamy to! Tutaj y, widzę nasze bloki, więc no to y, gdzieś tutaj powinno być, nie? A przynajmniej mamy ślady ludzkie. Dobra, przeżyjemy? Tak, przeżyłem. Y, lecimy dalej. Dobra, mamy w końcu ślady ludzkie. To nas pewnie zaprowadzi do portalu. Tak, mamy nasz budulec! W końcu jesteśmy. No i mamy portal. Dobra, wracamy, zobaczymy, o co chodzi z tym szablonem kowalskim. No i lecimy. Nareszcie w końcu w domu. Głośny portal, wiemy, ale no idziemy spać. Dobra, y, obczaimy sobie zaraz ten y, nasz szablon kowalski, który sobie myślę, że odłożymy tutaj do surowców, co? Czekajcie, czy z tego można sobie zrobić... Y, y, czekajcie, czy można to sobie na nederyt y, przerobić? Zaczekajcie, y, zacznę googlować.
Jakikolwiek bastion, ale najlepiej by był to
Dobra, dowiedziałem się, że to nie jest ten szablon kowalski, ale e, myślę, że no, możemy sobie zbroję z czymś połączyć. Na początku zobaczmy, ile będziemy mieli tego złota, ile będziemy mieli sztabek, znaczy. W ogóle pada deszcz, kurde. No i z tego wszystkiego pozyskujemy trzydzieści pięć sztabek. Myślę, że e, nasze tutaj e, Blaze Rody odłożymy sobie e, również tam, gdzie trzymamy różne surowce. Dobra, ale my mamy stół kowala, więc co wy na to, aby sobie e, zrobić ze złota? W kolejnym odcinku myślę, że obczaimy sobie te szablony kowalskie. Teraz no lecimy sobie zbroję zmienić. Wiem, że to tylko jest zmiana wyglądu, no ale naprawdę dodaje to efektu. Przy okazji zobaczymy, co tam u villagerów. Ej, serio, tutaj nie ma tego stołu? Dobra, idziemy. Tak, tak to się robiło, więc no... E, zobaczmy, jak to teraz możemy zrobić. Więc tutaj sobie e, dajemy to. No i myślę, że no, e, Yy, że sobie ulepszymy klatę. Mam nadzieję, że będzie to całkiem fajnie wyglądało. No i zobaczmy, jak to z żelazem wygląda. A, a jeszcze ze złotem, czekajcie. Yy, wow, myślę, że sobie ulepszymy na złoto. Yy, więc no mamy, mamy też jakiś postęp, yy, że mamy ulepszone. Wow, naprawdę fajnie wyglądamy. Wystarczy, że klatę się tutaj już ulepszy, no już naprawdę jest dobrze. Ale teraz sobie zenchantujemy łopatę, więc no, gdzie jest ten lapis dla Zui? Kurde, tam mam lapis. Dobra, lecimy teraz zenchantować naszą łopatę. Yy, moment, na który wszyscy czekali, cyk. I mamy wydajność cztery, niezniszczalność trzy, więc no naprawdę dobra łopata, tylko bym chciał jeszcze dodać Silk Touch. Ale na samym początku zobaczmy, jak ta łopata kopie. Wow, naprawdę szybko. A na siekierze co mi tutaj wypadnie? Niezniszczalność trzy, yy, ale dobra, na razie nie będę siekiery enchantował. Mamy trzydziesty level, w kolejnym odcinku jako dobry początek coś sobie zenchantujemy. Myślę, że no wyprawa jak najbardziej udana. Myślę, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, no i cześć!